Operacje ginekologiczne czy też cięcia cesarskie pozostawiają blizny. Czy powinnyśmy się martwić konsekwencjami takich, takich blizn? Czy mogą wywoływać jakieś większe problemy w naszym ciele?
Otóż tak, bardzo fajne pytanie i za nie dziękuję, ponieważ blizna oczywiście, która jest jakby wynikiem, następstwem operacji, ja uwielbiam takie określenie, że w przypadku cięć cesarskich blizna to jest jakby coś, co dało życie, takie nowe życie i rzeczywiście dla kobiet wydaje się, że to jest tylko estetyczna sprawa, która no, ma swój, że tak powiem, naturalny proces gojenia.
Mhm.
Oczywiście no, nie możemy mówić o jakiejś naturalnej, fizjologicznej bliźnie, kiedy mamy tydzień po porodzie, prawda, czy po jakiejkolwiek operacji ginekologicznej. Natomiast ona w swoim, że tak powiem, późniejszym okresie, zwłaszcza kiedy kobieta już jest po okresie połogu i mówimy tutaj o takich pełnych dwóch miesiącach, zaczyna formować się i przyjmować swój kształt.
Mhm.
I oprócz tego, że dla kobiety, dla, dla, dla młodej mamy, ona ma tylko oczywiście efekt estetyczny, nie zawsze kobieta jest zadowolona z tego efektu, to niestety może nosić, jeszcze nieść za sobą konsekwencje w postaci tego, że ta blizna przyrasta, robią się z niej wzrosty, zwłaszcza u osób, które mają jakby tendencję do nadmiaru kolagenu, nadmiaru produkcji kolagenu i ten kolagen w tej bliźnie zaczyna przyrastać po prostu do tkanek, które znajdują się w bezpośrednim sąsiedztwie jakby samej bliźnie.
Jak możemy to odczuwać? Jak, jak to jest odczuwane, że z tą blizną coś jest nie tak? Czy to jest, czy to jest ból? Jak, jakie problemy są z tym związane?
Pierwsze, co czuje kobieta, to czuje pociąganie blizny w zależności od pozycji, w której, w której aktualnie się znajduje. Zwłaszcza jeśli ma, najczęściej zgłaszają panie, że to jest taka pozycja, kiedy one pochylają się nad łóżeczkiem swojego dziecka i muszą je dźwignąć do góry, to czują takie ograniczenie, gdyby skóra miała się pod tą, nad tą blizną po prostu rozerwać.
Mhm.
Więc pierwsze, że tak powiem, odczucie to jest pociąganie i dyskomfort w pewnych pozycjach, który potem jakby coraz bardziej jak nasila się, że tak powiem, w, w ból, im dłużej jakby stan po, po porodzie, że tak powiem, się z tą blizną pociągającą tak naprawdę utrzymuje, im bardziej ona, że tak powiem, zrośnięta jest. W przypadku właśnie osób, o których wspomniałam, czyli z tendencją do blizn przerośniętych, tak zwanych bliznowców, kelatenoges tak naprawdę, One bardzo szybko będą dawały ból u tych osób, nie tylko w zależności od pozycji, ale czasem nawet w łóżku, w spoczynku, kiedy jest, jest już odpoczynek nocny, przy przewracaniu się z boku na bok, taka osoba poczuje, że ta blizna rzeczywiście ciągnie i ona zaczyna przybierać taki charakter wrastania wewnątrz, jakby wewnątrz ciała, czyli ona się wpukla do, do środka.
Mhm. Dobrze, rozpoznałyśmy problem. Co powinnyśmy zrobić?
Mhm. Przede wszystkim zwrócić się po okresie połogu, zwłaszcza jeżeli był poród poprzez cięcie cesarskie, do fizjoterapeuty, który zajmuje się, że tak powiem, tematem blizn i będzie w stanie jakby w sposób taki obiektywny to mógł ocenić. Y, oczywiście w, w takich już bardzo fajnej sytuacji by było udać się na wizytę do osteopaty, który będzie, że tak powiem, w stanie jakby powiedzieć o konsekwencjach późniejszych, nie tylko o samej estetycznej sprawie samej blizny, ponieważ jeżeli mm, mogę powiedzieć o ewentualnych konsekwencjach i powikłaniach, które taka blizna, która była przez nikogo nie obejrzana, z którą nie było żadnego postępowania, może prowadzić do tego, że dosłownie się skleja, czasem nawet wzrasta z tkanką, która jest pod spodem, a mianowicie z jelitem grubym i z pęcherzem moczowym, dając później, w późniejszym czasie, nie trzeba czasem bardzo długo czekać, bo to wystarczy czasem rok po, po samym porodzie, może prowadzić, czy, że tak powiem, w konsekwencji dawać duże wzdęcia, problemy, że tak powiem, z, z wypróżnianiem się, zwłaszcza z, z jego regularnością i dwa, częste, bez podłoża infekcyjnego, tak naprawdę bez jakiegoś wymazu bakteryjnego z pęcherza moczowego, jego zapalenia, bardzo dziwne, ponaglające się, że tak powiem, w czasie, które się gdzieś tam utrzymują dłużej. Często jest tak, że oczywiście pacjentka pójdzie z takimi objawami, kiedy widzi, że jest stan zapalny pęcherza moczowego, często pójdzie do swojego ginekologa prowadzącego czy położnika, który prowadzi ją w okresie ciąży, robi serię, że tak powiem, badań, robi badanie U S G, które bardzo często jest czyste tak naprawdę, nie wychodzi żadnego podłoża infekcyjnego, które by pokazało, że tak, to na pewno, że tak powiem, jest jakaś tam sprawa bakteryjna w cewce moczowej. W późniejszym etapie już kolejne, że tak powiem, miesiące pokażą, że są zrosty blizny z jelitem grubym, tylko że to można tak by było ocenić, kiedy jest dwa miesiące po porodzie, blizna jest formowalna, jest bardzo proste zalecenie dla takiej kobiety, jak postępować z tą blizną, że tak powiem, w domu, co robić z wykorzystaniem, że tak powiem, minimalnego na przykład nakładu pieniężnego ze strony takiej mamy, bo chodzi o kupienie tak naprawdę jakiegoś zabliźniacza w postaci maści, czy wykorzystanie zwykłej oliwki takiej dla, dla dziecka, którą ma, i postępowanie poprzez prosty masaż mobilizacyjny tak naprawdę tej blizny.
Już jest za późno, tak?
Ewentualnie tutaj można z fizjoterapii wykorzystać metodę kinezjologii tapingu, dawać pacjentce, że tak powiem, informacje, jak naklejać, może być w stałym kontakcie z fizjoterapeutą. Kończy się to w praktyce, z mojej, że tak powiem, wiedzy, na trzech wizytach rozłożonych czasem w okresie półtora miesiąca. Koniec blizny przyrośniętej, koniec gdzieś tam wiedzy takiej, czy, czy że mama ma na uwadze to, że ona może mieć z tego tytułu jakieś konsekwencje i, i powikłania tak naprawdę.
Mhm. Czyli uściślijmy, tak naprawdę ta terapia tej blizny, tak, opracowanie blizny, to, to są wizyty u fizjoterapeuty, opracowanie masaży, które mamy wykonywać sobie same w domu, tak, jeżeli taka blizna u nas występuje, i do tego dodatkowy, wspomniała Pani, fizjotyping.
Mhm. Mhm.
Czy mamy jeszcze coś w zanadrzu, czy to są po prostu te standardowe elementy, z których korzystamy?
Tutaj jakby pacjentka dostaje, że tak powiem, informację, czy postępowanie do domu, czy należy cokolwiek robić w przypadku jej blizny, bo w, w, mówimy o bliźnie, która się zrasta, która przyrasta, nie mówię o rozejściu się blizn, bo tutaj jest absolutnie jakby przeciwne jakby postępowanie, kiedy ta blizna się po prostu nie zasklepia, ciągle wydobywa się jakieś tam osocze, czy po prostu krew, coś się, że tak powiem, z tej blizny sączy.
Czy należy w ogóle cokolwiek? Mhm. Mhm.
Natomiast ta wizyta oprócz blizny, kiedy, ma, kiedy, kiedy mamy już tutaj mm, dwa miesiące po połogu i na przykład oprócz fizjoterapii, albo już od samego początku zgłosi się na wizytę do osteopaty, on będzie patrzał, badał, jakie są zależności trzewne w obrębie jamy brzusznej, czy ta blizna ma jakąś korelację po prostu z jelitami, czy z pęcherzem moczowym, czy jest szansa, że one się ze sobą po prostu zesklepiają i przyklejają.
Mhm.
Bo mówimy też o okresie, kiedy w okresie połogu u mamy wstępują narządy tak naprawdę, no bo miałyśmy duży brzuszek, prawda, trzewia jamy brzusznej poszły do góry i one powoli zaczynają wracać do swojej, że tak powiem, do swojego położenia na swoje miejsce, więc warto to ocenić pod kątem tego, czy później będą konsekwencje w postaci chociażby wzdęć czy jakiejś niestrawności, które nie mają nic wspólnego z jakąś nietolerancją pokarmową, czy
Mhm. Czyli po prostu warto nawet prewencyjnie mm, odwiedzić fizjoterapeutę i sprawdzić tą, tą bliznę, nawet jeżeli nie mamy żadnych dolegliwości.
dokładnie.
Proszę powiedzieć, jaki czas jest potrzebny na to, żeby średnio, żeby ta blizna przestała ujawniać dolegliwości, czy, czy to ciągnięcie z jednej strony, czy jakiekolwiek inne.
Pierwszy okres po porodzie W momencie, kiedy ona się naturalnie goi, jest czymś absolutnie normalnym, że, że tak występuje i są odczucia, one potem nie muszą dawać, że tak powiem, późniejszych konsekwencji. Natomiast dajemy, powiedzmy, pacjentce sześć takich pełnych tygodni na to, żeby blizna się zagoiła. Ona często u kobiet goi się dużo wcześniej, tak naprawdę, ale sześć do ośmiu tygodni, kiedy połóg, cały okres, kiedy mama się po prostu regeneruje, jest tym normalnym, że ona może dawać jakieś tam odczucia. Później, w momencie, kiedy powiedzmy w ósmym tygodniu zgłasza się na wizytę, potrzebujemy około czasem miesiąca, czasem dwóch, ale myślę, że spokojnie nie więcej, do dziesięciu tygodni, żeby rzeczywiście zamknąć temat samej blizny i żeby już nie mieć dokładnie, zapomnieć, że, że ona jest.
Zapomnieć.
Oczywiście, jeżeli kobiety chcą później estetycznie sobie z nią walczyć, żeby w ogóle gdzieś tam ją zniwelować, no to tutaj na pewno gdzieś tam udają się na wizyty takie w kierunku medycyny estetycznej, natomiast to już jest dużo dłuższy, że tak powiem, okres.